Partnerem merytorycznym programu jest Kancelaria Adwokacka adwokat Kingi Chudobińskiej z Pabianic i z Zduńskiej Woli. Porady prawnika.
Adwokat Kinga Chudobińska, prowadząca kancelarię adwokacką w Pabianicach i Zduńskiej Woli, jest Państwa gościem w cyklu programów Radia Parada, Porady Prawnika. Te programy od poniedziałku do piątku około szesnastej trzydzieści, premierowy odcinek, a powtórka w dniu roboczym następnym o dziesiątej trzydzieści. To w takim razie pani adwokat, powiedzmy o czymś, co się nazywa rozliczeniem konkubinatu. O co chodzi?
Teraz dosyć e, żyjemy w innych czasach, więc jak gdyby nie zawieramy często związków małżeńskich, tylko żyjemy w takim związku luźnym, który nazywa się konkubinat.
Luźnym.
E, w trakcie tego związku tak naprawdę mamy dzieci, dom, wspólne życie. Nie, nie zawieramy tylko oficjalnego związku małżeńskiego. I rozliczenie konkubinatu to jest takie podział majątku, tylko podział majątku jest po rozwodzie. A rozliczenie konkubinatu są to zazwyczaj sprawy wtedy, kiedy ludzie żyli razem, tworzyli związek nieformalny i rozstają się. Jednakże
I wszyscy myślą, że ta druga strona nie ma żadnych praw.
tak, często jest.
A jest inaczej.
Jest inaczej, ale tutaj przepisy kodeksu cywilnego nie mówią wprost o rozliczeniu konkubinatu. Nie mamy tutaj przepisów, które by wskazywały, w jaki sposób to mamy dokonywać. I tutaj rola adwokatów jest różna. Przede wszystkim bardzo często rozliczamy to w ramach na przykład rozliczenia nakładów, czyli mieliśmy dom, w którym mieszkaliśmy, ale w ten dom włożyliśmy na przykład remont dachu, remont kuchni, remont kotłowni. I wtedy możemy ro- żądać rozliczenia nakładów, czyli to, co zwiększyło nieruchomość. Możemy bardzo często wnosić o zniesienie współwłasności, czyli nabyliśmy coś razem wspólnie i w akcie notarialnym istniejemy jako współwłaściciele i wtedy mają zastosowanie przepisy o zniesieniu współwłasności.
Adwokat Kinga Chudobińska, prowadząca kancelarię adwokacką w Pabianicach i Zduńskiej Woli, mówi dzisiaj bardzo ważne rzeczy. Słuchaczom Radia Parada proponuje podgłoście radia. Wracamy do tematu rozliczeń konkubinatu.
Tutaj jest takie bardzo ostatnio nowe orzeczenie, które mówi również o możliwości rozliczenia z tytułu bezpodstawnego wzbogacenia. Ja sama bardzo długo poświęciłam na to, żeby to przeczytać. Wyobraźmy sobie sytuację, kiedy pan, w tym orzeczeniu akurat jest pan, ma wielką firmę. Ma partnerkę, z którą ma dwójkę dzieci, partnerka zajmuje się domem, wychowuje dzieci, trochę pomaga mu w tej firmie. To on gromadzi majątek, zwiększa firmę, kupuje nieruchomości, partnerka nie ma nic, rozstają się. I tutaj ta kobieta, co do zasady, można by było powiedzieć, no nic nie ma.
No właśnie.
No ale orzeczenie sądów pojawiły się, że ta partnerka może żądać z tytułu bezpodstawnego wzbogacenia, bo ten mężczyzna bezpodstawnie Bez podstawy, bo się rozstali, bo ta podstawa ustała. Wzbogacił się, ponieważ ona przekładała swoją energię, swój czas, swoje życie na wychowanie wspólnych dzieci.
A on w tym czasie się wzbogacał.
Dokładnie. Zajmował się, zajmowała się domem, pomagała w firmie. I w takim przypadku taka kobieta, ale oczywiście może dotyczyć to również odwrotnej sytuacji, że mężczyzna może żądać zapłaty określonej się sumy pieniędzy z tytułem bezpodstawnego wzbogacenia się, które druga strona nabyła ze względu na to, że ktoś za darmo pracował w danej firmie, spółce, że zajmował się domem, wychowywał dzieci.
Widzicie Państwo, słyszycie Państwo, co mówi nasz gość, adwokat Kinga Chudobińska, prowadząca kancelarię adwokacką w Pabianicach i Zduńskiej Woli. Jak to dobrze mieć dobrego papugię, jak powiedział Balcelek w serialu Alternatywy cztery. Bardzo dziękuję pani mecenas.
Dziękuję bardzo.
Do kolejnego spotkania.
Do zobaczenia. Miłego dnia.
Porady prawnika. Partnerem merytorycznym programu jest Kancelaria Adwokacka adwokat Kingi Chudobińskiej z Pabianic i Zduńskiej Woli.